Tego, że Radek Typa jechał znacznie słabszym samochodem, tylko o pół sekundy szybszy był Michał Kościuszko.
My mamy kolejne auto na trasie. Czteronapędowy Mitsubishi Lancer. Tu też trzeba przypomnieć, że auta, którymi startują kierowcy, nie muszą być przygotowane zgodnie z homologacją poszczególnych grup i na przykład te znane z N grupy samochody seryjne, takie właśnie jak Mitsubishi Lancer czy Subaru Impreza, no są nieco mocniejsze niż podczas swojego uczestnictwa w rajdach, tak.
Nieco to jest bardzo delikatne określenie, bo niektóre są nieco bardzo zdecydowanie mocniejsze, powiedziałbym.
Też można tak powiedzieć, może być nawet, że dwa razy. Nie? Do, do, do takich e, ekstremalnych występów chyba nie wszystkie te N-ki zostały przygotowane, ale faktycznie rezygnując choćby ze zwężki można znacznie podnieść moc takiego samochodu. No i większość kierowców na to się decyduje, bo tutaj te regulaminy ich nie obowiązują. Można powiedzieć, że to w zasadzie klasa open. Korzysta się z tego, co ma się pod maską i do dyspozycji pod nogą, żeby pojechać jak najszybciej, jak najładniej, zrobić jak największą frajdę kibicom w kończącym sezon rajdzie Barbórki.
Tak jest. I Mariusz Łoś i Andrzej Oracz tę okazję wykorzystują w pełni. Widzieli Państwo już na początku zamiast jednego okrążenia beczki zrobili tych kółek ze trzy, potem znowu poprawili. To bardzo prosta sprawa. Jeżeli nie można zrobić wyniku, należy zrobić wrażenie.
No i chyba o to najbardziej chodzi w tej imprezie. To taki rajd, nie rajd. Tutaj wszystkie odcinki łącznie liczą chyba kilkanaście kilometrów. Cała trasa rajdu tyle wynosi, więc nie da się ani za bardzo rozpędzić, ani popełnić błędu, a jeżeli jedzie się równo, czysto i bez żadnych problemów, ma się ogromną szansę na zwycięstwo, chociaż właśnie start tutaj na Karowej naprawdę może wiele zmienić, bo zyskać jak, jak zawsze można niewiele, ale stracić można naprawdę wszystko. Ja przypomnę jeszcze, że pierwsza trójka tutaj w przejeździe Karowej to Michał Bębenek, Michał Kościuszko i Radosław Typa.
A Mariuszu, ty wyraźnie postanowiłeś dać już te tutaj wszystkim kibicom.
No tak, to jest przejazd dla publiczności. Jesteśmy, mamy czternaste miejsce, więc w zasadzie do czołówki już nie dogonimy. A to wszystko dla kibiców, bawiliśmy się świetnie, dziękujemy.
My też dziękujemy, bo przyznać muszę, że my też bawiliśmy się świetnie przy tym, co Mariusz Łoś pokazywał ze swoim Mitsubishi Lancer Evo dziewięć. Nie musi to być tak ciasno, jak to zrobił Tommi Mäkinen. Tutaj i tak, jak było widać,